Jaki wspólny mianownik mają Ostre Dzieje Pierun i nasz dzisiejszy bohater? Oprócz tego, że to polskie sosy? Oczywiście Mango Alfonso, lecimy!
Witamy serdecznie na kolejnym naszym filmie. Konkretnie teraz na drugiej odsłonie Ostrego Strzału. Na drugiej odsłonie Ostrego Strzału wracamy do tematu, który był na bardzo dobrym wyzwaniu robiony. Jeśli będzie taka możliwość, to postaramy się na przykład razem podrzucić gdzieś tu link, może się pojawi do właśnie filmu, gdzie testowaliśmy Lady Carolinę.
Lady Carolina, tak.
Lady Carolina był właśnie przez nas ostatnim testowanym sosem od Zakręconej Chilli i wracamy do tematu po jedynym i wracamy do tematu po bardzo długim czasie.
Jedynym jak na razie.
Dzisiejszym bohaterem jest pani Jolanta, czyli Naga Jolokia Mango i Limonki.
Pani Jolanta.
Jak tutaj opisują, dostojna i tajemnicza, skrywa w sobie trzy oblicza. Ostry charakter, słodki uśmiech i kwaśną minę, ale łącząc wszystkie cechy razem nie sposób wyróżnić ich z osobna. Zmiksowane tworzą piękne, uzupełniające się trio wypalające nie tylko kubki smakowe. Tu istotna informacja. Ostrość 3 na 5, jednak pamiętaj, że każdy ma inny próg ostrości. Dla jednych będzie to 2 na 5, a dla innych będzie nie do zjedzenia. Bardzo, bardzo słuszna uwaga, bardzo się nam podoba to, co tutaj napisali.
Słuszna uwaga.
Dobrze, skład się prezentuje tutaj w taki sposób. Spróbuję tutaj wam, o, tak ładnie, może tutaj Mike przyzumuje, żebyście mogli się bardziej przyjrzeć. Kupiłem go na Allegro, ja osobiście, za cenę 34,99. Dobrze, już mam go tutaj rozbrojonego, więc jestem bardzo ciekaw, jak to wypadnie. Mam nadzieję dosyć spore, no bo jest to polska szkoła stworzenia sosów, więc...
Pytanie, czy będzie to zbliżone do tego, co prezentował Razor i Dzik, czy może jednak do Ostrych Dziejów?
Czyli Razor Mango i Dziki Bill Hula.
Tak.
I Ostre Dzieje Pierun wspomniane już.
Z drugiej strony, które no nie jest tak słodkie jak te dwa wymienione wcześniej.
Z drugiej strony. Dobrze, dzisiaj ja zaczynam wrażenia zapachowe. Mało wyrazisty mam wrażenie, ale poczekajcie, może to jest wina mojego nosa, a nie konkretnie sosu, bo coś tu jest ciekawego, tylko świeży owocowy zapach, bardziej nie z mango mi się kojarzy, tylko jakimiś owocami właściwie takimi nieokreślonymi. Nie jest to konkretnie zapach mango, ale to określił zapach owocowy nawet po prostu.
Mhm. Mhm. Ale jest jakiś słodki, czy raczej taki naturalny?
Właśnie jest słodki, jest raczej, idzie w stronę słodkiego zdecydowanie.
Ale nie tak jak Dziki czy Razor.
Nie, wiesz co, nie? Nie ma takiej uderzającej słodkości, on jest taki dosyć bardzo delikatny, nie narzucający się w nozdrza.
Mhm.
I to jest w sumie jedyny mankament przez to, że tak niewyraźnie go czuć, ale sam w sobie stwierdzam, że jest bardzo ciekawy i pachnie chyba inaczej zdecydowanie niż te sosy oparte przynajmniej na mango, które do tej pory mieliśmy okazję wąchać.
Mhm.
Już chciałem powiedzieć próbować, no ale teraz się skupiamy na samym zapachu.
Czuć takie lekkie, delikatne klimaty mango. Najbardziej mi się to kojarzy z tym, co mieliśmy w Hit Pizza. Tylko że ono nie jest takie intensywne, nie bije taką mega przesadzoną słodkością. Jest to takie bardzo delikatne i trzeba naprawdę się wąchać. Czuć też takie świeże owoce, taki lekki kwasek tych owoców, nie?
Wiesz co, chyba mówimy o tym samym, tylko inaczej tu braliśmy w słowa, mam wrażenie.
No.
Za chwileczkę będzie nasze pierwsze próbowanie z dwóch na tym filmie. No to, Majku, z czym tutaj za chwilę będziemy jeść?
A no, zrobimy sobie burgera, tylko taki z lepszym mięsem niż zazwyczaj. <laughs>
No, więc troszeczkę nam to zajdzie, będziemy to mięso smażyć, a nie robić w mikrofali. Mam nadzieję, że niektórzy z Was się cieszą.
No właśnie.
Widzimy się za momencik. Dobrze, to jesteśmy już z powrotem tutaj, można powiedzieć, prawie tradycyjnymi burger majkami, jakby to zwał, jak zwał. Ale tutaj tym razem właśnie powinniście wychwalać nas pod niebiosa, bo w końcu nie ma znienawidzonej mikrofali w użyciu.
Mhm.
Aaaa! Tylko jest normalnie na patelni zrobione krążki burgery.
Tak, no
Dobra.
bo nie jest kotlet ze szczura, tylko normalny wołowy.
Dobra, dozujemy. Zaraz postaram się wam coś powiedzieć więcej na temat konsystencji. Na pierwszym planie tak właśnie taka normalnie jakby woda, która się wytrąciła z tego, taka totalna ciecz na pierwszym planie jest, jakby pierwsza wychodzi, a potem wychodzi, to jest coraz bardziej gęste. No to jest konsystencja, mam wrażenie niemalże soczku takiego gęstego, ale o, są takie grudy, jakby trochę bardziej ruszyło w pewnym momencie, się odblokowało.
No.
Strasznie dużo mi się go teraz nałożyło.
Bardzo dobrze zmielony, przypomina konsystencję dzikiego Billa Hula.
Tak to się prezentuje, no to tutaj akurat w tym wypadku no film totalnie nie odda jego konsystencji. Mam wrażenie, że mam nadzieję, że może widzieliście coś bardziej z tego, jak wtedy go z butelki dawałem.
No. Ale nie ma żadnych pestek, nie? Tyle można powiedzieć.
Ja ci też przydozuję. Sprawdzimy, jak to jest. No on taki jest dosyć, dobrze się go wylewa, tylko trzeba uważać, bo momentami tak jakby się coś odblokuje i wtedy poleci to nieco obficiej. Ale tutaj Mike właśnie dostał taką obfitą łyżeczkę, jak na pewno ja miałem.
Mhm.
Rozprowadzamy ją. Oj, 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 oj. Trochę mi bardziej poleciało tu z tej strony. Dobra, to co? Burgerek.
Zamykamy czapkę i
Czapkę niewidkę.
zobaczymy. Patrzcie, luja.
Dobra, sprawdzimy, jak się prezentuje tutaj w takim towarzystwie.
Dokładnie.
To co, Majku? Dobrego apetytu. No, tym bardziej ci muszę życzyć dobrego apetytu, jeśli ten burger to jest twoja robota.
Dobrego, no myślę, że powinien. No.
<laughs> Okej. Leci jak. Nie powiem co. Czuję, no, na razie w język uderza pikantność, która rośnie powoli.
No, pieczony to. Ale nie czuję jego smaku.
A teraz chyba minimalnie. O, zlizałem z palca bezpośrednio, bo już musiałem. O kurde! Ej, <laughs> współgrają ze sobą i tak jakiś taki nieprzyjemny, gorzki lekko smak.
Czuję też taką gałąź właśnie. Mhm.
Ale obok tego jest słodkość. No one ze sobą nawzajem, na siebie nawzajem nie nachodzą, tylko czuć je oddzielnie.
No. Tą gorzkość też poczułem.
To jest mocne nawet. Szczypie mnie bardzo w tym. Taka szczypiąca ostrość. No wybaczcie, będziemy się bardzo oblizywać, tutaj bardzo wycierać na tym filmie, bo on brudzi bardzo, ten burger.
No. Jak to burger.
No.
<laughs> Czuć jego moc.
Czuję ciepło na wargach, w jamie ustnej.
O kurczę. No pali. Czuć, są te słodkie smaki w tle, ale Jezu, jak to mnie pali, jak się wycieram, to jak mnie to pali na mordzie, strasznie.
No, u mnie usta bardzo, usta, no.
Strasznie, to bardzo boleśnie i nieprzyjemnie.
Usta palą, no.
To jest srogi zawodnik. Na taki sos smakowy, to tym bardziej mogę powiedzieć.
No właśnie. Nie za bardzo czuję jego smak, oprócz właśnie tej ostrości i takiej nuty trochę gorzkiej. Na pewno można pochwalić ostrość, która wydobywa się z tego burgera. Myślałem, że burger go zatłumi, a to kurna, no nie. Nie zatłumił go.
Nie spodziewałem się takiej mocy i takiego odczucia, zwłaszcza tego, teraz, obecnie teraz w kącikach czuję, zaraz oszaleję od tego.
Usta bardzo, wiesz? Są spalone. Jak już teraz nie jem, to wszystko poparzyło mnie tutaj.
Jestem bardzo ciekawy, jak wypadnie na łyżeczce, bo czułem i słodkość, i moc w smaku.
No. Ale tak, ale na pewno musimy zrobić sobie chwilę przerwy, żeby to zeszło, nie?
Dokładnie tak, więc widzimy się za momencik. Dobrze, no to już troszeczkę tutaj doprowadziliśmy się do porządku. Mam go już tutaj otwartego i go dozuję, nie ociągam się. Będzie to problematyczne tutaj, widzę to dozowanie, no ale najważniejsze, żeby... To będzie najtrudniejszy moment, żeby dobrze przydozować i żeby potem dobrze wylądował w naszych buziach. Proszę bardzo, tak to ładnie wygląda. Wręcz taki dzisiaj podstawek wybrałem, że to wygląda wręcz jak kurde jakiś słonecznik trochę się prezentuje tutaj. Takie płateczki w ogóle i tutaj ten środek taki kolorowy. I nie ucieka, nie ucieka, to najważniejsze. Dobrze, Majku, nie zachwycajmy się, tylko chlub w ten głupi dziób, jak to mówią. Mówię 3, 4 i lecimy z tematem. Nie szczypiemy się. 3, 4. Słodko, dziwny taki jakby trochę słony karmel nawet, kurde.
Na początku słodki, a potem gorycz papryk, taka na potęgę gorzki.
O kurde, no teraz mi to...
Ale straszna taka gorycz.
Ale dziwny.
Ale silna gorycz. Kojarzy mi się to z... Pamiętasz, że...
Ale dziwny.
Pamiętasz, kurde, kosę tą pierwszą, czerwoną, tą wiśniową? Ona też taka gorzka, jakoś taka dziwna była.
Coś w tym jest.
Ale straszna gorycz, nie pomyślałem, nie myślałem o takiej.
Też nie.
Ale rozgrzewa gardło.
Bo cofuję to z tym słonym karmelem, to mi się tak pierdolnęło, ale w tej słodyczy, która była, odczuwałem taką słoną nutę gdzieś w tle i to było dosyć dziwne w smaku.
O Jezu, czkawka.
A jak potem walnęła ta gorycz papryk, <coughs> jest mocny.
No, słyszycie czkawkę, nie?
No jak ty masz czkawkę, to znaczy, że to jest naprawdę coś konkretnego.
Ale ta słodycz to po prostu minęła szybko, powiem ci jak...
Bardzo. Myślałem, że trochę dłużej posiedzi. Kilka sekund ją poczułem, była ciekawa i spoko.
No.
Bo te dziwne jakieś słonej nuty w tle. Jezu! Ale to boli, ale to jest mocne.
Ale gardło pali w cholerę.
Boki języka teraz dostają strasznie.
O Jezu.
Boleśnie!
Mnie gardło, bardzo gardło boli, jeszcze czkawka jest, nie wiem.
Ojej, oj, to jest taki ostry strzał, że troszeczkę zaraz już pod wyzwanie lekko to podpada.
Pod wyzwanie wręcz.
No powiem tak, no te 3 na 5 to bym się zastanowił, to takie bardzo górna granica tej trójki.
Łzy. Ale jak oni sami przecież zwrócili uwagę, dla niektórych może to być rzecz nie do spożycia.
No. No.
Dla nas nie najbardziej do spożycia, ale z przebojami!
No. No. No.
Wow!
Ale szkoda, że ta słodkość tak szybko minęła, no to po prostu zanim się przełknęło, a potem taka gorycz silna, masakrycznie silna.
No. Ale to jest różnica, że dosyć... Ten burger jednak mimo wszystko dosyć mocno niwelował jego moc, no nie?
Zatłumił.
Ale i taka moc była wyraźnie wyczuwalna z burgera.
No. Tak, ale nie spodziewałem się, że to będzie aż tak mocne, nie? Ta czkawka mi nie daje żyć.
Znaczy tej czkawki nie ma, ale...
Już jakby tak, już chyba odpuszcza, wiesz? Już chyba odpuszcza z tyłu gardła.
Oczka mi łzawią lekko, ale to raczej nie będzie widać, bo tak czuję takie lekkie zawilgocenie, to jest tylko dosłownie.
My to chyba jesteśmy już za słabi na takie rzeczy.
No dlatego tak tutaj kombinujemy, wiesz, odświeżamy wszystko.
<laughs> Dobrze, nie ma tego rankingu, nie?
No.
<laughs>
Ranking to już teraz w ogóle, moi drodzy, nie ma sensu. Tak powiem w odniesieniu do tego, bo się pojawiały komentarze, że ten ranking wrócił, że się wam przydawał.
No. No.
No to już nie ma sensu naszym zdaniem, bo już tak często miewamy jakieś gorsze dni chyba, że ciężko nam to wycenić po prostu, no nie?
No właśnie. Tak, tak.
Przykładem jest chyba ostatni Cosmic Venom, gdzie czerwony pingwin, na przykład od czerwonego pingwina, on nie jest tak mocny jak według nas, no nie?
No on uznał, że te 3, 5 na 10 jest jak najbardziej adekwatne, że on raczej nie różni, powiedział się, do tych poprzednich, nie?
Więc no...
Więc to u nas jednak coś musi być nie tak już z tym odczuciem ostrości, nie?
No, w końcu już 6 lat ponad, no nie? No, chyba już nam się coś popieprzyło. Dobrze, ale to taki off-topic trochę.
No.
Wracając do tematu, zaczynam czuć, że mnie coś tutaj... To tutaj coś nad brzuszkiem, a pod klatką piersiową w sumie pali.
No.
Jak mam w lodówce jeszcze jednego Müller Milsia sobie mi kojarzę i chyba zaraz po niego pójdę.
Ja nie mogę tej czkawki uspokoić. No zaskoczył, nie? Więc nawet nie wiem, czy polecić, czy nie, bo a tej nuty słodkiej nie ma aż tak, ona prawie nie istnieje.
Kurwa, niedobrze mi. No bardzo rzadko jest, no, się pojawia.
Ona jest dosłownie ułamek sekundy, zanim się przełknie.
Jeśli chcecie poczuć masakrę z nałożoną gdzieś tam w wierzchu przypudrowaną słodkością, to to jest coś dla was.
No z silną goryczą papryk też, nie?
Nie wiem, ja bym go może, nie wiem, polecił dlatego, kto go interesują takie kombinacje, bo dla mnie jest bardzo ciekawie, bardzo oryginalna, bardzo ciekawie skonstruowany jest.
No ja za moc na pewno mogę go polecić, bo 15% nagi Joloki robi robotę. I czuć, że tu jest mnóstwo tej papryki, bo przez to właśnie gorycz, jaką on tu daje, nie? To nie jest słaby sos, naprawdę, to jest sos już dla średnio zaawansowanych, spokojnie.
Za chwileczkę pokazuję wam, jaką daliśmy punktację. Dajcie mu szansę.
Tak.
Drugi sos od Zakręcone Chilli u nas po bardzo długim czasie. Jeszcze tylko tak szybko dodam co do reszty oferty Zakręcone Chilli. Raczej nie będziemy mieli ich na celowniku, bo to są sosy stricte paprykowe, a my szukajmy czegoś, co zapowiada tutaj ciekawy smak.
Paprykowe, tak.
Tu faktycznie ciekawy smak był.
No jak wiecie, my za paprykowymi nie przepadamy.
No nie, akurat nie.
<laughs>
Dobrze, Majku, to chyba wszystko.
Tak.
Na koniec ten sos sprawił taki chaos troszeczkę tutaj u nas, no ale tak się można spodziewać.
No.
I w tym stanie takiego lekkiego już uspokojonego chaosu się z wami żegnamy. See ya!
Hej.